Feniks. Twoje radio.
Dzisiaj mam przyjemność gościć pana magistra Daniela Gratkowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
<laughs> E, Na początek, em, czy mógłby pan mm, przedstawić się i mniej więcej w skrócie powiedzieć, kim pan jest, skąd pochodzi?
Okej, nazywam się Daniel Gratkowski i jestem z Niemiec, em, z małego miasteczka, em, niedaleko Zagłębia <laughs> Ruhry i em, od trzech i pół roku mieszkam e, tu, w Rzeszowie i w Polsce.
A jak to się stało, że pan tutaj mieszka?
Przy, przyjechałem tu do pracy, bo jestem lektor D A A D i em, e, jestem nauczyciel e, języka niemieckiego i em, hmm, muszę to e, mówić po angielsku.
Mhm.
So I applied to this service from D A A D and um, there were like places all over the world and it happened to be Rzeszów. So I was applying for a job with um, practical German teaching and here was kind of the best opportunity.
Very interesting. <laughs> Em, a czy podoba się panu Rzeszów?
E, jak jest Rzeszów? Czy to lubię albo nie lubię Rzeszów?
Mhm.
Tak, e, e, lubię Rzeszów, mm, bo to jest e, em, miasto spokojne, ale e, może mm, e, mogę e, kupować wszystko. I e, lubię Rzeszów, bo e, jech, jechał z rowerem.
Ym, że może pan jeździć rowerem?
Tak, tak.
Mogę jeździć rowerem.
Mogę jeździć rowerem, e, bo tutaj są em, duże, mm, jak się nazywa, em, bicycle paths.
E, drogi rowerowe. <laughs> Tak jest.
Drogi rowerowe, tak, tak. I to, to bardzo fajne tutaj.
Bardzo ciekawe. <laughs> A teraz przejdziemy do pytań e, dotyczących języka.
Okej.
E, więc jak brzmi dla pana język polski?
Okej, teraz e, język polski dla mnie e, brzmi e, całkiem naturalnie, Em, <laughs> ale na początku brzmiał, brzmiał <laughs> interesująco, bo pols- język polski ma mm, dużo em, sybilantów, jak sz, cz, ż.
Mhm.
I kiedy usłyszałem kombinację sz, cz, e, w początku e, m,
Mhm.
Uh, it was like, I don't know how they pronounce it. Like,
Czy język polski jest dla pana trudny?
tak, e, niestety język polski jest e, dla mnie bardzo trudny. Em, Na pierwszym roku wziąłem e, udział w kursie, ale em, tylko nauczyłem się podstaw.
Mhm.
Em, ale potem nauczyłem się trochę w, z Duolingo, w Duolingo, ale teraz n- nic, em, bo n- prawie nie używam język polski e, w, w życiu codziennym, e, ponieważ em, wszyscy, których znam, e, mówią innych e, językach, jak angielskiego albo niemieckiego.
Mhm.
I tak, to, to jest mój problem.
Rozumiem. A mm, jakie zagadnienia najbardziej em, przysparzają panu trudność? Jak, nie wiem, gramatyka na przykład, czy wymowa?
Mm, gramatyka bardzo trudne, mm, bo mm, mam problemów z deklinacją.
Mhm. Jest ciężko.
Tak, tak, bardzo. Y, I czasami nie rozpoznaję podstawowego sło- słowa, bo em, w końcu e, zmia- zmienia?
Mhm. Zm- końcówka się zmienia.
Tak, końcówka zmienia.
Tak.
I to też e, jest bardzo trudne, są liczebki,
Liczebniki.
liczebniki.
Tak.
Em, na przykład dwa. Dwa, dwie, dwój, dwóch, dwoje.
Mhm. Tak. Dużo tego.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs>
I e, po innych e, językach, e, e, który znam, n- nie mają ten fenomen.
Mhm. A em, ile zna pan języków?
Em, znam niemiecki, e, angielski, hiszpański i węgierski, bo moja matka jest e, węgierska.
No, imponujące. Em, a jak ocenia pan swój język e, polski? Swój poziom języka polskiego?
Pff, może być A jeden. <laughs> A jeden.
Chyba wyżej, <laughs> na pewno wyżej.
Mm, mm, aha, myślę, że maksimum A dwa.
Mm-mm.
Wymowa nie jest e, mój problem, bo mm, okay, uh, you can hear that I'm German speaker maybe, but maybe not that much um, because a lot of sounds are similar to Hungarian.
Mhm.
So that's why I'm cheating a bit. So people always say that you speak so well, but I, I don't know any grammar.
<laughs> Hmm. Um, A czy pamięta pan pierwsze słowo albo pierwszy zwrot, którego pan się nauczył?
Tak, e, oczywiście f- e, było dziękuję.
O.
Dziękuję i też <laughs> chrząszcz, bo mam, em, mam kolega i on jest e, nauczy, nauczyciel e, na miw- wymowa.
No.
E, I em, em, kolega nauczył mnie chrząszcz e, na samym początku, ponieważ jest tak trudny do wymówienia.
Mhm.
I bo on jest e, nauczyciel na wymówienie.
Mhm. To myślę, że to był dobry pomysł.
<laughs>
A co w odniesieniu do języka polskiego najbardziej pana zadziwia?
E, co jest fascynujące w, aha.
Mhm.
M- Dziwne, e, interesujące bardzo em, dla mnie e, to fascynujące, że można zmienić e, prawie wszystko z, w przymiotnik.
Fascynujące, dziwne. Mhm.
Em, to bardzo fajne, bo w języku niemieckiego zamiast e, tego tworzymy kompozyty. Wiesz, em, na przykład em, mamy dom i drewno. I po polsku to jest e, drewniany dom, tak?
Mhm.
Ale po niemiecku to będzie Holzhaus, bo e, robimy kompozyta.
Mhm.
I dla mnie to bardzo fascynujące, to wszystko może być e, przymiotnik.
To jest naprawdę bardzo ciekawe i ja o tym nie myślałam w sumie, ale ma pan rację. Em, a ostatnie pytanie. Jaki zwrot, e, jakie słowo w języku polskim najbardziej pana zadziwiło?
Okay, um, so which one uh, was funny to me? Or, okay, um, I have I have some.
Yes.
Um, uh, maybe I do it in English now because I I have to to check them. I made some some notes. Um, once I was no one funny word. Actually, it's not so funny. I had a partner, like a tandem partner, and uh, she was uh, studying German, and uh, well, I was studying <laughs> some kind of Polish, but her level was like B two. So in the end, we were just speaking uh, German, and she said, uh, "You have to learn this.
Mhm.
Jestem um, zmęczony i bardzo leniwy." I, and all the time I said, "Jestem zmęczony i leniwy."
<laughs>
Okay, I think that's that's all. To wszystko.
To było fajne. <laughs> E, Dziękuję bardzo za poświęcony czas i za chęć uczestnictwa.
<laughs> Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
<laughs> Do widzenia.
Feniks. Twoje radio.